Szczepienia to jest jedna z najważniejszych interwencji w medycynie. To właśnie dzięki szczepieniom dzisiaj ludzie żyją dłużej i żyją lepiej. Jeśli porównamy długość życia przeciętnego człowieka choćby sprzed siedemdziesięciu lat, to to jest znacząca różnica. Między innymi dzięki szczepieniom żyje się lepiej i dzięki szczepieniom żyje się dłużej. Dlaczego Polacy nie szczepią się wystarczająco licznie? Bo po pierwsze mają słabą świadomość znaczenia choroby, czyli nie doceniają jej wagi, to po pierwsze. Po drugie mają utrudniony dostęp, znaczy szczepionki są często za drogie, szczególnie dla osób w podeszłym wieku. A ponadto musi taki pacjent, który się chce zaszczepić, pokonać kilka trudnych kroków w rzeczywistości, by zostać zakwalifikowanym do szczepienia, następnie kupić szczepionkę i wreszcie znaleźć się w gabinecie zabiegowym, w którym się podaje szczepionkę. Ogólnopolski Program Zwalczania Grypy y, proponuje uproszczenie wszelkich procedur, tak by ktoś, kto się chce zaszczepić, a pamiętajmy, że szczepienie jest niezwykle bezpieczne, skrajnie bezpieczne wręcz, to by mógł być zaszczepiony albo przez pielęgniarkę, albo wręcz skorzystać z takiego szczepienia w aptece. To by niewątpliwie ułatwiło szczepienie i zwiększyło wyszczepialność przeciwko tej niezwykle groźnej chorobie.